Cześć Wam, z tej strony Kamil i zapraszam Was dzisiaj na praktykę oddechową, która pomoże nam zredukować stres i napięcie w całym ciele, ale myślę, że przede wszystkim również w głowie. Podstawą dzisiejszej relaksacji będzie technika oddechowa, którą nazywamy oddechem kompletnym lub też oddechem jogicznym lub dirgaswasam. Technika ta polega na tym, że wykorzystujemy cały potencjał naszego układu oddechowego, oddychając zarówno naszą przeponą brzuszną, jak i całymi naszymi płucami, dołem płuc i górą naszych płuc. Oddech kompletny stymuluje nasz parasympatyczny układ nerwowy, co właśnie powoduje, że jesteśmy w stanie się uspokoić zarówno nasze ciało, jak i głowę. Ale poza tą korzyścią Dirgaswasam ma wiele innych korzyści. Między innymi właśnie poprawia funkcjonowanie naszego układu oddechowego, wzmacnia nasz system odpornościowy, pozwala zredukować stres i stany lękowe oraz jest niezwykle pomocny w walce z problemami ze snem, z insomnią. Zaczniemy od tego, że musimy znaleźć sobie dla siebie wygodne miejsce. Najlepiej, żeby było to miejsce, w którym będziesz mieć trochę ciszy, w którym nikt ci przez następne kilka minut, kilkanaście minut nie będzie przeszkadzał oraz miejsce, w którym będziemy mogli sobie wygodnie usiąść. Możesz usiąść tak jak ja na macie z podwyższonymi pośladkami, z podwyższoną miednicą trochę wyżej w górę, tak żeby kręgosłup był długi, żeby całe ciało było wyprostowane. Przede wszystkim po to, żeby nasza przepona brzuszna mogła w peł- mogła w pełni pracować. Jeżeli nie masz nic z tego, nie ma problemu, możesz usiąść sobie na krześle, ale wtedy proponuję, żeby usiąść na samym początku, na krańcu tego krzesła, żeby nie zapadać się do tyłu, żeby właśnie ten system oddechowy mógł w pełni pracować. Ja również nie widzę nic przeciwko temu, żeby wykonywać pranayamy czy techniki oddechowe należąco, ale wtedy zwróć uwagę na to, żeby po prostu w trakcie nie zasypiać, tylko być w pełni skupionym na tym, co się dzieje. Naszą praktykę oddechową zaczniemy od sprawdzenia swojego oddechu, więc najprościej w świecie przez moment zwróć uwagę, w jaki sposób oddychasz w tym momencie. Śmiało proponuję, żeby zamknąć sobie oczy, żebyśmy mogli bardziej introwertycznie wejść w swoje ciało, żebyśmy mogli od środka poczuć, co się dzieje. Jeżeli nie będziesz potrzebował, potrzebowała w trakcie tej praktyki w ogóle spoglądać, to świetnie. Proponuję, żeby przez cały czas mieć zamknięte oczy. Najprościej w świecie zaobserwuj, jak wygląda oddech teraz. Według własnej miary, czy jest szybki, czy jest spokojny, czy jest głęboki, czy jest płytki. Zawsze powtarzam, że obserwacja jest pierwszym krokiem do zmiany. Dlatego właśnie od tej obserwacji zaczynamy.
I teraz, kiedy mamy trochę więcej informacji o naszym oddechu, możemy zacząć go zmieniać. I właśnie teraz wprowadzimy sobie oddech kompletny. Jeżeli to będzie twój pierwszy raz z, z oddechem kompletnym, możesz śmiało położyć sobie jedną dłoń mniej więcej pod swoimi e, żebrami albo na dolnych żebrach i drugą dłoń na klatce piersiowej, żeby te dłonie pomagały ci obserwować, jak pracujesz z oddechem, gdzie ten oddech wpływa i jak wychodzi z twojego ciała. Więc oddech kompletny polega na tym, że robimy sobie głębokie wdechy przez nos i najpierw kierujemy nasze powietrze do przepony brzusznej, czyli do dołu ciała. Chcemy, żeby brzuch się podniósł, chcemy, żeby dolne żebra się podniosły. Następnie ten sam wdech wypełnia nasze dolne płuca, środkowe płuca i na samym końcu ten sam wdech wypełnia samą górę naszych płuc, tak że poczujemy, że obojczyki się wydłużają, że aż tutaj góra naszej klatki piersiowej rośnie. I to jest cały jeden pełny wdech od dołu do góry. Wydech robimy odwrotnie. Robimy od góry do dołu, czyli z wydechem najpierw powietrze wychodzi z góry płuc, ze środka płuc, z dołu płuc. I na samym końcu wychodzi z naszej przepony brzusznej, z naszego brzucha. Ok? Narzucimy sobie delikatny rytm, który pomoże nam w pełni zrozumieć i wykorzystać oddech kompletny i będzie on polegał na tym, że przez trzy sekundy będziemy robić najpierw wdech do przepony brzusznej, następnie przez dwie sekundy do środka naszych płuc i na samym końcu przez jedną sekundę do góry płuc. Wydech będziemy robić analogicznie. Najpierw przez sekundę będziemy robić wydech z góry płuc, przez dwie sekundy ze środka płuc i na samym końcu przez trzy sekundy z naszej przepony brzusznej. Więc jeszcze przez moment zróbmy sobie jeden, dwa takie totalnie luźne oddechy, po prostu będąc ze sobą. I zaczynamy oddech kompletny. Bierzemy wdech do naszego brzucha przez trzy, dwa, jeden, wyżej do płuc przez dwa, jeden i do samej góry płuc przez jedną sekundę. Wydech od góry jeden, wydech ze środka płuc dwa, jeden i wydech z przepony brzusznej przez trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza. Kolejny wdech. Najpierw do brzucha trzy, dwa, jeden. Wyżej do dołu płuc przez dwa, jeden i na samym końcu do góry płuc jedna sekunda. Wydech od góry jedna sekunda.
Wydech ze środka płuc dwa, jeden i wydech z dołu trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza. Kolejny wdech do dołu trzy, dwa, jeden, do środka płuc dwa, jeden, do góry płuc jeden, z góry płuc wydech jeden, ze środka płuc dwa, jeden, z dołu ciała trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza. Kolejny wdech do dołu ciała trzy, dwa, jeden, do środka płuc dwa, jeden, do góry płuc jeden. Wydech z góry płuc jeden, ze środka płuc dwa, jeden, z brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do dołu ciała trzy, dwa, jeden, do środka płuc dwa, jeden, do góry płuc jeden. Wydech z góry płuc jeden, ze środka płuc dwa, jeden, z dołu trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza, kolejny wdech do brzucha trzy, dwa, jeden, do środka płuc dwa, jeden, do góry płuc jeden. Wydech z góry płuc jeden, ze środka płuc dwa, jeden, z dołu trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza. Wdech trzy, dwa, jeden, środek płuc dwa, jeden, góra płuc jeden. Wydech z góry płuc jeden, ze środka dwa, jeden, z przepony brzusznej trzy, dwa, jeden. Wdech do brzucha trzy, dwa, jeden, do płuc dwa, jeden, do szczytu płuc jeden. Wydech ze szczytu płuc jeden, ze środka płuc dwa, jeden i z brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do płuc dwa, jeden, do szczytów płuc jeden. Wydech z góry płuc jeden, ze środka dwa, jeden, z brzucha trzy, dwa, jeden. Jeszcze kilka razy.
Wdech do brzucha trzy, dwa, jeden, do płuc dwa, jeden, do samej góry płuc jeden. Wydech z góry jeden, ze środka dwa, jeden, z brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do płuc dwa, jeden. Wdech do samej góry jeden. Wydech z góry płuc jeden. Wydech ze środka płuc dwa, jeden. Wydech z brzucha trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza. Wdech trzy, dwa, jeden. Do środka dwa, jeden. Do góry jeden. Wydech z góry jeden, ze środka dwa, jeden, z brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do brzucha trzy, dwa, jeden, do środka dwa, jeden, do góry jeden. Wydech z góry jeden, ze środka dwa, jeden, z brzucha trzy, dwa, jeden. Wdech do brzucha trzy, dwa, jeden, do środka dwa, jeden, do góry jeden. Wydech od góry jeden, ze środka dwa, jeden, z brzucha trzy, dwa, jeden. Teraz bez odliczania, ale kontynuujcie kompletny oddech. Robimy wdech do brzucha, do płuc, do samej góry płuc i wydech od góry płuc przez środek. Na końcu powietrze wychodzi z brzucha. Kolejny wdech do przepony brzusznej, do dołu płuc, do środka płuc, do samej góry płuc i wydech od góry przez środek płuc, przez dół płuc. Na samym końcu powietrze wychodzi z brzucha. Pełny wydech. Jeszcze jeden taki oddech, głęboki wdech przez środek płuc do samej góry płuc i wydech od góry przez środek i wyrzucamy powietrze z całego brzucha.
Na moment odpuszczamy oddech kompletny, zrobimy sobie pięć z najzwyklejszych oddechów. Robimy wdech przez nos i wydech przez nos. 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 Jeszcze jeden ostatni wdech przez nos i tym razem wydech przez usta. Świetnie. Przejdziemy sobie teraz do drugiej techniki oddechowej, która będzie polegała na tym, że będziemy bazować na oddechu kompletnym, czyli to, co było, ale tym razem nasz wydech będzie dwa razy dłuższy niż wdech. Będzie to wyglądało tak, że będziemy przez pięć sekund robić wdech, niech to będzie kompletny wdech, i później przez dziesięć sekund będziemy robić kompletny wydech, ale niech ten wydech będzie powolny, spokojny i pasywny. Siadamy sobie z wyprostowaną, wyprostowanym kręgosłupem, oczy zamknięte i zaczynamy. Bierzemy wdech przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i spokojny wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza i kolejny wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza. Kolejny wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kolejny wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kompletny wdech od dołu do góry. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech od góry do dołu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatna pauza i kolejny wdech. pięć, I wydech dziesięć, dziewięć. Delikatna pauza i wdech pięć i wydech dziesięć, dziewięć, osiem. I koniec wydechu. Kolejny wdech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pełny wydech i kolejny wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero i wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pełny wydech. Kolejny wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jeszcze dwa razy. Wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Wydech. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I ostatni raz pełny wdech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I pełny wydech. dziesięć, dziewięć, trzy, dwa, jeden. I wracamy do normalnego oddechu. Zrobimy sobie pięć takich oddechów. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech przez nos. Wydech przez nos. Wdech przez nos i wydech. Wdech i wydech przez usta.
Zostańcie jeszcze przez moment ze zwykłym oddechem, nie wymagajcie od niego niczego. Po prostu przez moment zaobserwujcie przede wszystkim to, w jaki sposób się teraz czujecie. Przez moment po prostu bądź tutaj ze sobą, ze swoimi wrażeniami, ze swoim oddechem, ze samym sobą. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz jeszcze więcej czasu, żeby zostać tutaj, śmiało możesz to zrobić. Jeżeli chcesz powtórzyć sobie całą sesję, raz jeszcze śmiało możesz to zrobić. W innym wypadku powoli zacznij otwierać swoje oczy. Mam nadzieję, że czujesz się świetnie. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się częściej na tych praktykach oddechowych. Śmiało możesz dać, dać znać w komentarzu, jak się czujesz. Chętnie przeczytam. Możesz też śmiało zostawić lajka pod tym filmem. No i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Namaste.